Dobry wieczór, szanownemu państwu, szanownym wafelkom. Z tej strony wasz ulubiony recenzent MrKisiel i to jest dość specjalny film z cyklu MrKisiel recenzuje mapę do Minecrafta. Jesteśmy tutaj znowu na naszej ukochanej stronie minecraft mapy kropka p l i uwaga, uwaga, to nie są chujowe mapy, przynajmniej nieoficjalnie. Mimo tego, że to jest mapa horror. Mapa pod tytułem Strach przed nim. Otóż no, muszę wyjaśnić trochę lore tej mapy. Jakby autorem tej mapy jest yy, kvilix, którego pragnę zaznaczyć na samym początku, nie mam zamiaru jechać, żeby sobie ktoś czegoś tutaj nie, nie, dopowiada, nie dopowiadał. Yy, kvilix znany był z tego, że zrobił kilka map, które za dobre to nie były, ale widać było, że się starał. W pewnym momencie udało mu się nawet dostać do moderacji Minecraft Map i na jego barkach spoczywa teraz ciężar sprawdzania, czy mapy są dobre czy złe. I kvilix sobie robi tam jakieś różne mapy i miał jakiś super sekretny projekt, o którym mi nie chciał powiedzieć. I kilka dni temu wypuścił się. Okazało, że to jest mapa horror. Wyszła no trzy dni temu. I uwierzcie mi bądź nie, ale ja w nią nadal nie grałem do tej pory. I przez ten czas udało mi się nie zaspoilerować sobie tej mapy, mimo tego, że widziałem tam jakieś wyjęte z kontekstu o niej opinie. I w jakim kontekście widziałem tę opinię i dlaczego właściwie nagrywam ten film? Ponieważ absolutnie wszystkie opinie, jakie na temat tej mapy słyszałem, są takie, że jest krótka, do dupy, brzydka i fabuła nie ma żadnego sensu. I właśnie przed chwilą była na Discordzie bardzo długa dyskusja na ten temat, po której stwierdziłem, że ej, ja może w końcu w to zagram, miałem to nagrać właśnie, nie chciałem się jakby w to, w to grać, bo chciałem nagrać, mieć tą pierwszą reakcję, więc ten film może być taki trochę rushed i niezbyt dobrze zmontowany, ale po prostu chcę się z tym wyrobić, chcę to nagrać, chcę zobaczyć, czym jest ta mapa, czy rzeczywiście jest tak słaba, jak wszyscy mówią, że jest, i jeżeli rzeczywiście jest taka, to przeanalizować dlaczego. Więc opis. Oczywiście pierwszy akapit to jest miliard autopromocji. Phil postanowił spędzić noc w lesie Greenwor w Wielkiej Brytanii pod namiotem z grupą wycieczkową. Las jest niezwykle ciekawy, w średniowieczu mieszkała tu pewna wiedźma, która za zabicie oddziału rycerzy została spalona na stosie. Od tamtej pory w lesie czuć mrok. Niestety tej nocy w Greenwor doszło do czegoś strasznego. Czego tego dowiesz się pobierając i grając w mapę, to jest kurwa zajebisty sposób, żeby podsumować opis. Zrobiłem tak w Maciusiu, ja to zrobiłem ironicznie. Mapa tworzona trzy tygodnie, czas przejścia około piętnastu minut. Starałem się stworzyć jak najciekawszą rozgrywkę, zachęcam do zostawienia diaksa. Dobra, tu jest po prostu yy, Minecraftowe pierdolenie. To jest trailer, który ma czterdzieści sekund i który po prostu pokazuje jakieś losowe sceny z lasu i... Yy, no patrząc na ten klip, to ta mapa faktycznie na zbyt ładną nie wygląda. Ikonka tej mapy, jak widać, wykazuje bardzo wysokie umiejętności obsługi programu graficznego Microsoft Paint i zawsze mnie to zastanawiało, w sensie to jest najśmieszniejsze, że jakby ja też to robiłem, ja sam nie wiem, dlaczego to robiłem, ale są ludzie, którzy po prostu dają jakoś losowo tytuł po angielsku, mimo tego, że mapa jest po polsku. Ja tak na przykład z moją Na szczęście i nieszczęście zaginioną już mapą Sunrise zrobiłem. Ona miała po prostu tytuł tylko po angielsku i cała mapa była po polsku. I była totalnym gównem. Dobra, na samym początku e, widzę, że jest plus za to, że lobby to nie jest po prostu kwadrat, w którym są cztery przyciski, in, informacja o autorze, opis fabuły, start i ściana tekstu autopromocji. Znaczy, to się widzę dalej sprowadza do tego samego formatu, tylko przynajmniej nie jest takim kwadratem. Czy ja to mogę kliknąć? Muzyka Minecraft wyłączona, dźwięki włączone, render distance minimum jedenaście, particle włączone. Gdzie jest render distance? Dam dwanaście, bo mam O C D i dostanę jeble, jeśli będę miał nierówną liczbę. Autor kvilix. Yy, zachęcam do grania innych moich map. Może lepiej nie. Fabuła znajduje się w książce pod tabliczką. Dobra, to jest, to jest w ramce, już się bałem, że to armor stand to trzyma. Czy ja tam by the way mogę wejść? Nie, nie mogę. Nazywasz się Phil, w kwietniu postanawiasz spędzić noc w lesie Grimwar z kilkoma innymi ludźmi. Niestety tej nocy w lesie stało się coś okropnego. Czyli mam zagrać, żeby się dowiedzieć, co się stało. Dobra, start. Let's fucking go. O kurwa, ale to jest głośne. Tak. Wiem, że to już, wiem, że to już jest przypierdolenie się o takie detale, ale tutaj nawias jest... Tfu, nawias. Yy... Nie, to jest nawias. Yy, tu jest, tu nie jest zboldowany, tu jest i to, to trochę jest ten. Oto pełnia klimatu lasu Grimwar, jestem już blisko miejsca zbiórki nocowania, idę dalej. Wow, wow, ale las. Yy, zablokowany slot, slot zarezerwowany przez mapę. Czemu ma ta mechanika służyć? Mnie to zastanawia bardzo. Czy to jest... Chwilę, przepraszam bardzo, ale coś muszę sprawdzić. Czy to jest zwykły Minecraft? Nie, to jest płaska mapa. Dobra, czyli to jest po prostu brush, yy, brushem z World Edita zrobiony las. Czyli, no, czyli to się zgadza, to co mi ludzie mówili? Bo mówię, opinie, które o tym słyszałem, to że fabuła nie ma sensu głównie, że jakby budowle to są, to jest po prostu brush z World Edita. O Boże, o kurwa, to jest krew! Gram w tą mapę niecałą minutę i już jest krew z redstone'a. W środku lasu chłop jest sobie powieszony od tak. Było kurwa dobrze. Było dobrze, w lobby książka była w ramce, teraz jest w armor standzie, którego jakimś cudem mu się udało wziąć za pierwszym razem. Co, co to jest? Informacje od leśniczego dla osób nocujących. Ze strony leśniczy lasu Grimwar chcę ostrzec osoby nocujące tu, że w lesie widziałem nożownika, nie chcę was mieć na sumieniu, więc proszę zawracajcie do domu, możecie także udać się do mojego domu, aby przenocować ze mną. Sam Karin kliknie bekon. Czemu to jest na żółto? Tego prawie w ogóle nie widać. Czy ty, chłopie, to przeczytałeś tamtą książkę?
Orzesz ty. Muszę stąd uciekać, wracać. Drzewo się... Drzewo się zawaliło. Drzewo się kurwa zawaliło. Te drzewa... A, nie mogę sobie na creative'a zmienić. Super, super. Cwaniak. Te drzewa są grubości jednej kratki, a to jest, kurwa, sfilowany kloc trzy na cztery. Drzewo się zawaliło. Dobra, czyli, czyli jestem w nawiedzonym lesie, w którym ktoś został powieszony i mam przenocować w domu leśniczego sama. I dobra, i, i kim, kim jest ten on, przed którym ta mapa jest strachem? Dom Sama Karina leśniczy. Ej, ale przynajmniej tyle doceniam, że, że jest muzyka podłożona do tej mapy, więc nie muszę sam podkładać muzyki z Crave Feara. Phil szuka klucza, ale ty musisz znaleźć notatkę. Najpierw znajdę klucz do drzwi, aby je zamknąć, a potem coś zmienić. Phil szuka klucza, ale ty musisz znaleźć notatkę. Co? O co z tym chodzi, przepraszam bardzo? To mapa do mnie to mówi? Ej, dobra, to jest... Dobra, to, to, to jest śmieszne, to, to ci odpuszczę. Live, die. Live and die by the blade. Kto, kto tak mówił? Bo to był... To był tekst od odpikowania jakiejś postaci z Lola, tylko nie pamiętam której, chyba to Lona. Jestem naprawdę bardzo zaskoczony, że to jest mapa horror, którą pobrałem z minecraft kropka p l i jak podszedłem do okna, to nie dostałem jumpscare'u. Naprawdę, to... To jest zaskoczenie dla mnie, bardzo duże. O, kibel. Widziałem kogoś. Widziałem kogoś, jakiegoś typa z nożem w ręku dzisiaj. W nocy odbędzie się nocowanie w tym lesie. Muszę iść do punktu zbiórki, aby ich ostrzec lub zostawić notatkę. Nikt nie może zginąć. Ja mam toporek, więc raczej sobie poradzę. Kliknij tu, by kontynuować. Toporek jednak nie uratował sama przed śmiercią. W koronie drzew jest kilof, jakieś drewno. Zapewne nożownik i wykorzystał je do budowania szubienicy. O cholera. To ten nożownik, wezmę toporek. Sama zejdę na dół, by... Skąd ja wziąłem ten toporek? Bo, chwila. Skoro... Skoro typ był tam martwy i powieszony, to czy ja wziąłem ten topór od...
Widziałem kogoś. I oczywiście zamiast iść od razu to zrobić, musiałbyś zapisać o tym notatkę, bo... Like... Ej. Imagine teraz, mój kochany wafelku oglądający ten film. Imagine teraz, że widzisz mordercę biegającego po twoim osiedlu. Co, co robisz? A. Chowasz się w szafie. B. Nie wiem, dzwonisz na policję. C. Bierzesz swój nóż i idziesz mu wpierdolić. Czy D. Piszesz o tym notatkę. Te, te wszystkie notatki w tych mapach, one są tak zajebiście nierealistyczne i tak za bardzo, tak bardzo wybijają od jakiejkolwiek immersji. Czy to... Mam boss fight z nożownikiem. On się, on, on się za dużo Maciusia nagrał. Ja to nie chcę wyjść na rasistę, ale ten, ale ten nożownik ma taką dość ciemną karnację, więc, więc przepraszam bardzo Twitter, ale to było w samoobronie. To on mnie zaatakował pierwszy. Chyba się udało go zabić. Nie wiem, jak zadzwonić na policję, by zgłosić te wydarzenie. Mam już dość tego chorego miejsca. Ej, ale... Przepraszam bardzo, nie, ja to, ja to znowu spauzuję, bo ja nie dokończyłem. Skąd ja mam ten topór? Czy ja go sobie z dupy tutaj teraz wyciągnąłem, czy on mi się nagle, nie wiem, zmaterializował przed twarzą? Nie może wykonywać połączeń, skontaktuj się z swoim operatorem. Halo, Orange, internet wam nie działa. Skoro nie ma zasięgu, widzę, że sam ma tu komputer. Zostań pewnie z hotspota, wejdę na... Kvilix, czy ty wiesz, czym jest hotspot? Bo odnoszę wrażenie, że, że nie wiesz. Jest game roll od tego. Lenovo Yoga dziewięć B. Zapraszamy, wybiorę. Czy to jest kurwa minigierka od komputera? By the way, pragnę tylko zaznaczyć, że Lenovo Yoga to jest laptop, nie komputer. Microsoft Edge chyba nie. Gmail to nie jest przeglądarka. Explorer plików to nie jest przeglądarka. Halo, czy ta mapa się kurwa zepsuła? Like, czemu tu w ogóle jest minigierka? Nie, kurwa, czemu muszę używać Edge'a? Ta ma... Już, już wiem, kurwa, czemu ta mapa jest zjebana. Czemu każdy mówi, że ona jest zjebana. Weź tego Edge'a i go sobie wsadź tam, skąd ten toporek wyciągnąłeś. Jest to zakładka kontakt albo pomoc, kontakt z mailem, wyjdę z przeglądarki. Ja... Kto to kurwa testował? Ta mapa podobno była testowana.
No wszystko. Chciałeś... Chwila, bo ja, ja nie rozumiem. On chciał się skontaktować z policją, wysyłając im maila? Mogę iść do punktu zbiórki. Eee... Halo? Czy to jest Herobrine? Strach, strach, strach. Zostałem na stojąco. Będę minęło kilka godzin, możliwe, że już jest północ. Czy teraz mogę iść do tego punktu zbiórki? Nie wiem, może mnie ktoś zabić? Bazalt, nie przej. Ej, dobra, ja rozumiem. Ja rozumiem, że to minecraftowo ten blok to jest bazalt. Ale jakim... No, co do chuja... Co do chuja tu się dzieje? To powinno być, co się tu dzieje do chuja, czy jakoś tak, tak by lepiej stylistycznie brzmiało. Jeżeli się, bądź też mało śmieszne akcje zarządu cofania. Eee, jak wyjaśnisz, kolego, jakie to ma fabularne znaczenie, że tu nagle się zamurowało to bazaltem? Czy... Dobra. Eee, zróbmy, zróbmy krótką listę rzeczy, yy, których kvilix nie wie. Kvilix nie wie, czym jest hotspot. Kvilix nie wie, czym jest Lenovo Yoga. Kvilix nie wie, czym jest materializacja toporów. Kvilix nie wie, jak się dzwoni na policję. I kvilix apparently nie wie, czym jest bazalt. Musi być jakiś walnięty ścian, uderzę głową. <laughs> Ja pierdolę. Zmieniam zdanie, ta mapa jest wspaniała. To nie jest ściana. A to. Cenzurowanie wulgaryzmów gwiazdkami jest idiotyczne. Już jakby, w sensie nie mówię teraz tylko w kontekście tej mapy. I znowu to się dzieje, tu jest cały czas fabuła zapierdala, więc znowu pauzuję, pauzuję grę. To jest jakby nie tylko w kontekście tej mapy, tylko w kontekście ogółu. Cenzurowanie wulgaryzmów gwiazdkami jest idiotyczne. Bo i tak każdy wie, co tam jest. Więc... Więc skoro dosłownie każdy wie, co jest pod tymi gwiazdkami, to czemu one tam w ogóle są, skoro to po prostu brzydko wygląda? Ach, nareszcie czas się ujawnić. Kim ty do gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka jesteś? Czemu mam ci to mówić? No ja bym na przykład chciał wiedzieć. Czy bardziej nie drżysz, gdy mnie nie znasz? Jak to się okaże, że to jest strach, jakaś kurwa fizyczna manifestacja strachu, to...
Co to za chmura czy inne debilstwo? O, to, to, to jest Relfil, to jest Rel. To właśnie ja. Chyba nie myślałeś, że leśniczego zabił zwyczajny nożownik. Żywię się strachem, on daje mi ogromną siłę. O Boże, o kurwa, to jest mapa o Fiddlesticksie! O Boże, nie, to on. Nawet się kolory zgadzają. To, to jest Fiddlesticks! Rozgryzłem fabułę tej mapy! To jest Fiddlesticks! O Boże, o kurwa, wypuśćcie mnie stąd! Ja nie chcę! Ja nie chcę! To jest Fiddles... To jest Fiddlesticks z League of Legends! To jest naprawdę on! Czyli villainem tej mapy jest chmura partykli, która żywi się strachem. Mhm. I tutaj stoję sobie przed jakąś przedwieczną personifikacją strachu i... Ech. Muszę dobiec do końca terenu wyciągowego. Koniec jest oznaczony blokiem czerwonej wełny. Musisz to zrobić, omijając przeszkody oraz uważać, by strach nie złapał cię. Jeśli cię złapie, etap zacznie się od początku. W pierwszym slocie będzie barwnik, wyrzucając go na chwilę będziesz mógł wyżej skakać. Kliknij poniższą wiadomość raz, aby zacząć bieg. Pojawi się komunikat o biegu. Strach zacznie cię gonić. Powodzenia. To jest... Tutaj nawet nie ma muzyki. Tutaj mogła być jakaś, nie wiem, epicka muzyka. Czyli to jest... To jest mapa horror, w której uciekam przed... Czy on mi? On mi po prostu daje Withera. Ja nawet stałem chwilę w miejscu. Ja nawet stałem chwilę w miejscu i on mi nic nie zrobił. Goniły mnie. Grałem naprawdę w wiele map horror. Goniły mnie w nich jakieś potwory, jakieś duchy, demony, debilstwa, straszny clown nawet był. Ale przed chmurą partykli jeszcze mi się nie zdarzało uciekać. Aha, czyli... O, to niedźwiedź. Nie, kurwa, sorry, przepraszam bardzo. Ja... Ja może wyjaśnię teraz trochę więcej lore. Wydałem ostatnio mapę pod tytułem Dzień, w którym Maciej ocalił mapmaking. Ta mapa to jest shitpost adventure, który jest no po prostu pełen nawiązań do lore Minecraft map i no administracja występuje tam jako główne postacie. To jest joke mapa. I ta mapa wyróżnia się tym, że ma kilka boss fightów, które są dość ok zrobione jak na shitpost mapę i są dość trudne. Niecały miesiąc później wychodzi horrorowa mapa Kvilixa, w której nagle mam już drugi boss fight.
Myślenie narasta na sile. Czyli poszedłem sobie do lasu. Zabiłem jakiegoś nożownika. Goniła mnie chmura partikli, jakaś personifikacja strachu Fiddlesticks we własnej osobie. Po czym poszedłem z tą siekierą, jakby zabić dorosłego niedźwiedzia. Do listy rzeczy, których kvilix nie wie, dopisujemy to, jak skurwysyńskie są niedźwiedzie. Znowu on, cześć Fiddlesticks, co tam u ciebie? O nie, teraz będzie final boss fight z tym, tak? Chwila. On tu mówił o jakiejś Karen, którą chciałby przytulić. Jeżeli ten strach teraz zrobi zabijanie tej Karen, to ja wyłączę tą mapę. Nie przejdę jej do końca. Jeżeli ta mapa będzie tak przewidywalna, to znaczy, że ona nie jest warta, żebym ja w nią grał do końca. To jest najgorsza muzyka, jaką mogłeś wybrać do kredytów mapy horror. Która kończy się tym, że chmura partikli znalazła mnie w lesie. Dalej nie mogę zmienić na Creative'a. Ale spekt... Kurwa, wszyscy blokują Creative'a. Nikt nie potrafi wpaść na to, żeby zablokować Spectatora. Nikt! Nie widziałem ani jednej mapy, w której Spectator Mode byłby zablokowany. Kurwa, ani jednej. kvilix, błagam się, no kurwa jasnej, który my mamy rok? To jest mapa, w której twierdziłeś, że budowle są lepsze niż w twojej poprzedniej. Śmiem, śmiem zaprzeczyć. I uwaga, uwaga. Nie chodzi mi o to, że w twojej poprzedniej mapie były dobre budowle, bo nie, one nie były dobre. W twojej poprzedniej mapie były budowle. Łódka recenzencka time. Ta mapa to miał być teoretycznie horror, ale ja mam wrażenie, że ty... Ty chyba nie wiesz w ogóle, czym jest gatunek horror, kvilix. No, to jest kolejna rzecz do listy rzeczy, o których kvilix nie wie, czym są. Nie znalazłem w tej mapie ani jednej rzeczy, która miałaby być jakkolwiek straszna. Że okej, że nożownik w lesie jest straszny, czy, czy nie wiem, czy chmura partikli, strach, manifestacja fizyczna, kurwa Fiddlesticks, to, to jest straszne? Bo, bo ja nie rozumiem, czy może, nie wiem, zabijanie niewinnego niedźwiedzia w jaskini jest straszne.
Czy może to, że na końcu chmura partikli przyszła i mnie zabiła, bo Phil był oczywiście głównym bohaterem horroru, czyli był idiotą i sobie stwierdził, że sobie będzie siedział w jaskini, kiedy goni go chmura partikli. Ja już absolutnie rozumiem wszelkie zarzuty, które ta mapa miała i te zarzuty są słuszne. Ta mapa ma brzydkie budowle. Wróć. Ta mapa nie ma w ogóle prawie budowli. Ma jeden domek i kamienne lobby i jedną szubienicę zbudowaną. I to są wszystkie budowle, jakie ta mapa ma. Ma mechaniki, które w horrorze, w tym gatunku, który najbardziej się skupia na imersji, w horrorze cały czas przypomina ci, że grasz w grę i masz kurwa slot zarezerwowany przez mapę. Po co to jest? To było użyte raz? Przepraszam, to było użyte dwa razy. W, I w obu sytuacjach to było do mechaniki, której tu mogłoby w ogóle nie być. Kolejny zarzut, jaki ta mapa dostawała, z którym się akurat nie zgodzę, mianowicie zarzut był taki, że ludzie nie rozumieją fabuły tej mapy. Ta mapa nie ma jakiejś trudnej do zrozumienia fabuły. Ta mapa ma bardzo prostą fabułę. Najśmieszniejsze jest to, że koncept tej mapy jest wbrew pozorom bardzo dobry. Jest las, noc i w tym lesie jest sobie jakiś przedwieczny potwór, żywiący się strachem, jakaś fizyczna manifestacja strachu. Ten koncept jest bardzo dobry. Jednak jego wykonanie jest absurdalnie złe. Przez tak bardzo, taki bardzo ciekawy moment, który w tej mapie jest, zajmuje dość długi, dość taki dłuższy moment, który jest dla mnie niepojęty, jak bardzo można robić mapę o strachu, nie mając pojęcia, czym jest strach. O, to jest kolejna rzecz, który, do, rzecz do listy, których kvilix nie wie. Jak wszyscy sobie doskonale wiemy, jak jest to taki bardzo stary, ruchany motyw, że strach to jest najbardziej pierwotne ludzkie uczucie. I tak, to, to jest, to jest prawda. Więc i najmocniejszy jest strach przed nieznanym. I to jest fakt, który tyczy się do dzisiaj. Ludzie boją się tego, czego nie wiedzą. Ludzie boją się podejmować ryzyko, bo nie wiedzą, jaki będzie z tego wynik. Ludzie boją się iść w ciemne miejsca, bo nie boją się ciemności, tylko boją się tego, co w tej ciemności może być. Strach przed czymś, czego się nie zna i czego się nie rozumie, jest tak dobrym motywem, który można tak dobrze wykorzystać w horrorze. Jednakże wytłumacz mi, kvilix, jeżeli antagonistą twojej mapy jest strach w fizycznej postaci, Istota, której masz nie rozumieć i masz się jej bać, bo jej nie rozumiesz. Wytłumacz mi, dlaczego ten potwór spędził kilka minut stojąc i tłumacząc mi dokładnie, czym jest i jak działa. Dlaczego mam się bać czegoś, co przyszło i dokładnie mi się wytłumaczyło? Dlaczego?